Cześć wszystkim, witam. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, w sumie jak moje życie wyglądało, jak się porównywałem do kogoś bądź do czegoś. Co daje nam porównywanie? Jak to zrozumiałem całkiem niedawno, wiecie? Powiem w ten sposób: EDK, Ekstremalna Droga Krzyżowa, na którą w sumie zaprosił mnie mój przyjaciel. I sobie tak pomyślałem, kurczę, no coś pięknego, nie? Jeszcze nawet nie myślałem o tych kilometrach, bo to dla mnie było mało ważne. Mówię, ekstremalna długo się idzie w ciszy, w nocy, można podziękować. I mój taki intencja była, podziękuję Bogu, mówię, kurczę, poczuję to, co Jezus, jak szedł z tym krzyżem, nie? Tak będę rozważał te stacje rozważania na... Jeszcze nie wiedziałem, że tam są takie rozważania i o co dokładnie tam chodzi, ale wiedziałem, że w ciszy i się rozmyśla, nie? Mówię, coś dla mnie, nie? I tak jeszcze idę z moim przyjacielem tą drogą, wiecie, krzyżową i początek te 25, 20 kilometrów było spoko, nie? I tak mówię jeszcze do niego, kurczę, ja mogę w tym podziękowaniu iść nawet na koniec świata teraz, nie? Co się stało, wam powiem. Po 20 kilometrze przyszedł taki kryzys dla mnie, jeśli chodzi o ból, który poczułem w kostkach, nie? I no coraz mi było gorzej iść. Coraz gorzej, mnie tak to bolało, nie? Ale sobie myślę, mówię, kurczę, no nie dojdę, przecież dziękuję. I jeszcze taka cicho z tyłu intencja, bo to tak naprawdę też było takie, że już nie chciałem o tym mówić, bo ja za to dziękuję już, no czyli już to dostaję, ale jeszcze chciałem poprosić, żeby może szybciej troszkę było, jeśli chodzi o naprawienie mojej rodziny, nie? Może trochę szybciej, może tam coś się da zrobić jeszcze tam w tym kierunku, no taka była cicha intencja. I teraz idąc, kurde, już naprawdę przychodził taki ból, że nie mogłem robić kroka, no nie? No to sobie myślę, mówię, przecież jak ja nie dojdę, to nie będę miał rodziny, nie? Nie naprawi, dalej idę, nie? A jeszcze przedtem, zanim w ogóle czułem ból, to sobie myślę, kurczę, tak się fajnie idzie, mówię, ten Jezus miał gorzej, mówię, tak <laughs> modlę, Panie, mówię, daj mi w kość, mówię, niech poczuję to wszystko teraz, nie? Jo, i kurczę, no, to było coraz gorzej, coraz gorzej. Mówię, no kurde, muszę dojść. I tam już w Jabłowie w sumie, już tam było, zostało chyba z 11 km do końca, bo trasa miała 41. No już wiedziałem, że nie dam rady, tak po cichu, ale dalej, kurczę, wiecie co, i wtedy zobaczyłem już prędzej przed Jabłowem trzy młode dziewczyny. No młode, 14 lat może miały, no nie wiem ile tam, nie wiem. Ale bardzo młode. No i tak, kurde, nie narzekają, idą twardo. Już ja się nawet nie porównałem do mojego przyjaciela, bo no nie ten level, nie? Ale też sobie tak myślałem, kurczę, no tak może w duchu, może pokażę mu też, że to i to nie będę narzekał.
No ale się porównałem do tych dziewczyn, bo tutaj w ogóle nie chcę mówić o porównywaniu się. Co daje nam porównywanie się do kogokolwiek, nie? Później do tych dziewczyn się tak porównałem, mówię, jak one dadzą radę, to ja też muszę dać radę. Mówię jeszcze, kurde, w takich intencjach to dam radę, nie? No i idę <laughs> dalej, kurde, ani jeszcze spotkaliśmy takiego jednego kolegę. Poznaliśmy go, takiego chłopaka, nie? I to też on taki zadowolony, idzie, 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 nie? A ja, kurde, nie mogę. <laughs> Naprawdę, ból miałem taki, że aż mnie, kurde, wchodziło w piętę, nie? No i mówię, kurde, o co tu chodzi? No przecież muszę iść, mówię, podziękować muszę, no, za takie coś, że mam możliwość zmiany tego życia, nie? No mówię, to w duchu myślę, mówię, kurde, muszę iść, nie? No i tam coraz gorzej było, coraz gorzej, coraz gorzej. I kiedy już wsiadłem do przystanku, tam to było chyba w Lipinkach. Ja w Lipinkach, mówię do mojego przyjaciela, mówię, wiesz co, weź zadzwoń po helikopter, niech tu przyjadą, wezmą, mówię, już Erka. Mówię, no nie dam rady, już puściłem, tragedia. <laughs> To oczywiście nie chodzi o helikopter, tylko o żonę, o naszą, moją przyjaciółkę, tak, która miała nas rano odebrać z Pelplina, nie? Mówię, ja tu poczekam na tym przystanku, wiecie co, znowu, nie? To zobaczyłem, idą dwóch takich, no dziadków, no starszych gości, dwóch idzie, nie? I w zadowoleniu, uśmiechnięci, mijają nas, <laughs> spacerują. Ja mówię, kurde, wiesz co, nie, nie dzwoń, idziemy dalej. Zrobiłem może 20 metrów, odpuściłem, no nie da rady, nie? Mówię sobie, nie da rady. I wiecie co, no mój przyjaciel poszedł dalej, mówi, dobra, to ja lecę, bo on był już dawno tam był, gdyby nie ja, taki ślimok z tyłu. No i siadłem się z tą książeczką, z tymi rozmyśleniami, mówię, to mam czas teraz, to sobie porozmyślam to wszystko, nie? I on. Tam też mnie jedna rzecz zastanowiła, nie? Ale przyszła mi taka myśl, bo wiecie, jak ja się źle czułem, że jestem słaby. Że ja znowu, ja w ogóle się tam, jak już przyjechała, Ania przyjechała, wzięła mnie stamtąd, to ja już sobie myślę sobie, no kurde, no koniec świata, jesteś słaby, cienki, cinki jak barszcz, zobacz, tu dziadki chodzą, małolatki, spacerują, jeszcze biegły pod górę. Mówię, coś niesamowitego. No mówię, jak taki słaby ty jesteś gość, nie? I wiecie co, i co dało mi porównanie? No porównanie mi dało co? No właśnie takie uczucie, że słaby, że to, że kurde nie daję się rady. A prawda była taka, wiecie jaka była prawda? Prawda była taka, że dzisiaj wiem, że to było Mistrzostwo Świata, to dla moich możliwości. No człowiek ma jakąś, każdy człowiek, ja też mam swoje granice, na dany moment oczywiście, nie? One są na dany moment, dlatego że możemy się uczyć. O co tu chodzi? Tamto teraz moje myślenie, które tak przemyślałem, co jeszcze tego nie widziałem, dopiero oczywiście w ciągu tam kilku dni, nawet do dzisiaj, dochodzi mi o co tu chodziło, nie? Co mi chciało przekazać tym moim niedojściem, nie?
Że na dany moment po prostu moje ciało daje na taki moment. Ta kostka mi spuchła do takiego momentu, że ja już do teraz kuleję. Ogólnie już jest 3 dni po, od piątku. Dzisiaj mamy poniedziałek. I no po prostu nie mogłem iść, no miałem swoje granice. Moje ciało miało granice po prostu, które no nie szło przejść. I porównywanie się do kogoś nigdy nie daje tego, no bo przecież może być coś lepszy, gorszy, to też dezydracja. Ja to kupę czasu temu słyszałem i wiedziałem o tym, no ale ja to robiłem. Nawet teraz, kiedy dostałem tą bramkę prawdy, nie? Kiedy mogę po prostu iść i dziękować za to, nie? No teraz sobie myślę, mówię, kurde, miałem ci podziękować i co nie mogę? I ja jeszcze tą rodzinę, jak sobie pomyślałem, że nie odzyskam, mówię, teraz nie dojdę, to nie odzyskam. <laughs> No ja się to uśmiałem, jak ja to zrozumiałem, nie? Zobaczcie, nie? Moje życie polegało na porównywaniu się, nie? Zawsze znalazłem kogoś gorszego, kogoś tam gdzieś. I sobie myślę, mówię, a to jestem lepszy, kurczę, nie? Tutaj to jeszcze... I co mi dało porównywanie się do kogoś gorszego? Do kogoś gorszego mi dało to, że nie musiałem <laughs> zmieniać u siebie, nie widziałem błędów, nie? A do kogoś lepszego? To mi dało porównywanie, co mi dało? No to, że się czułem gorszy <laughs> i nie szło nic zrobić. No jakbym przecież w tamtym momencie został z tą myślą, to bym odpuścił całkowicie, tak jak w życiu przedtem robiłem. Odpuszczałem całkowicie i żalanie się nad sobą i pewnie gdzieś tam zaćpanie, czy zachlanie i czy tam zagranie, nie? Z czasem. No bo ja tego nie zrobię, odpuszczanie i nic nie robienie. No to dzisiaj to wiem, że tak naprawdę każdy ma tyle sił, co potrzebuje na dany moment, no. To też mówię o uczeniu, bo uczenie to też jest, no uczę się, bo dzisiaj się każdego dnia uczę, czegoś się dowiaduję i tak naprawdę wszystko, co robię, dzisiaj wiem, że to po prostu przynosi jakiś owoc. Nawet tam, co przychodzi przez ból. To w życiu, nawet za każdym razem, ja dzisiaj to wiem. Ja to porównam zawsze, to mi się podoba, to strasznie piękne, nie? Bo jeżeli coś jest straszne, to przeważnie po tym jest pięknie. No ja jestem wręcz przekonany, że zawsze, nie? Kiedy pięknie jest na początku, kiedy jest łatwo, pięknie, no to później przychodzi strasznie, bo to jest oszukane. Nigdy nic nie jest pięknie od początku. Zawsze jest ten przejście, gdzie się uczymy. Teraz uczę jakby swoje ciało, co no to się nazywa trening. No jeżeli będę uczył tego chodzenia, no to w końcu się nauczy tyle, że będę mógł przechodzić, nie? No na dany moment moje granice były ograniczone. Tak samo jest z życiem i z rozumowaniem jego. Na dany moment jest ograniczone, nie? Ale jak się uczę, no to wiedzę na ten temat, nie? Dzisiaj wiem, że porównywanie do nikogo nie ma w ogóle żadnego sensu. Naprawdę, to zero, zero, same złe rzeczy, nie? Bo jeśli porównać do gorszego, no to będę się czuł lepiej. Ale to jest fałszywe. Jeżeli do kogoś lepszego, znaczy lepszego, no to <laughs> wszyscy jesteśmy równi, bo mamy tą samą możliwość. Mamy siły na dane tyle, ile potrzebujemy, nie?
To też nam pokazuje, no mówię, no ja ten ból, który przecierpiałem, zobaczcie, no teraz też zrozumiałem, nie? Jak to działa, nie? Ja na przykład czegoś wtedy, kiedy się porównywałem, no można to porównać do tego okresu, nie? Bo to ten był, kiedy zostałem oszukany, to porównywanie się to było na porządku dziennym, nie? To coś dawało, no po prostu zero efektów, nie? No, gdzie co chciałem zrobić, to leżałem. Ale o czym chcę powiedzieć? No i wtedy też krzywdziłem innych, nie? Najbliższych, nie? I wszyscy wkoło mi, najlepsze to jest to, mówili mi, co mam robić i dobrze mówili. <laughs> Dobrze mówili. No ty musisz być sobą, Marcin, uwierz w siebie i tak dalej. No to było coś, ale ja tego nie potrafiłem zrozumieć, tego nie szło. I teraz wiecie co, ja bym chciał? Ja bym chciał, żeby mnie rozumieli. To jest najlepsze. Ja sobie tak myślę, mówię, jak? Nie? No to jest niesamowite, nie? Tyle czasu byłem w jakimś amoku, gdzie oszustwie, gdzie naprawdę wchodziłem jak taki chomik, ja to nazywam, biegnie, chcę dojść do czegoś, co w ogóle jest nie fikcją i że to mi przyniesie szczęście, tam lecę, lecę, lecę i zawsze na tym dole. Nie? To przeważnie był wyznacznik pieniądz, nie? No to w ogóle nie ma nic wspólnego, wiecie co? Ja sobie pomyślałem, no pewnie kiedyś tam będę miał, spłacę długi i jakieś pieniądze, to będę w stanie podziękować w inny sposób, nie? No zresztą mówię teraz o tym podziękowaniu, jak szedłem na tej drodze krzyżowej, no na ten moment mogłem tyle podziękować, za później no będę, codzienna modlitwa i tak dalej, nie? Mi się wydaje, jak mówię, miał pieniądze, to bym pewnie tam wspomógł tych, co potrzebują i tak dalej. Oczywiście na pierwszym planie jest moja rodzina oczywiście, ale nawet to, że teraz to mówię, za to nic nie płacę, nie? Nic mnie to nie kosztuje. Jedynie trochę czasami upokorzenia jakiegoś, taki w głowie sobie myślę, mówię, no ale jest kupa ludzi, którzy to rozumieją, nie? I naprawdę jestem dzisiaj wdzięczny za to, że mogę czuć ból. Wdzięczny, że mogę czuć ból i niezrozumienie wręcz, nie? To jest coś pięknego i taki, to jest proces, nie? To jest wszystko proces, tak samo mówię, no życie to jest też proces i pewnych momentów ja musiałem dojść i teraz też nie mogę żądać, że ktoś to będzie rozumiał w moich najbliższych. Ja to właśnie też dzisiaj wiem, nie? I wiecie co? Wtedy, kiedy chodziłem, znaczy najgorsze, co było na mnie bolało, jak ktoś mnie oskarżał, to, że to jest moja jakby wrodzone, że to jest złe, że ty jesteś no zły, nie? Zły, nie? A ja sobie myślę, mówię, no kurde, przecież jak się dobrze, a to wszystko wychodzi tak, no jakby poza mną i później mówisz, rzucasz na odpowiedzialność na uzależnienia, że to taki kurde, wiecie, no nie zgadzałem się z tym, no bo mówię, no przecież to nie jestem winny, <laughs> no ale wiecie co, to taka prawda, dlaczego? Bo ja na ten moment ja wiem, że nie mogłem, nie? Nawet to w Wielkiej Księdze zresztą mówię, że nie dochodzą do zdrowia ci, co nie chcą, bądź nie mogą zdobyć się na bezwzględną uczciwość. No nie mogą, nie? Bezwzględna uczciwość, nie? A ja po prostu nie mogę na dany moment. No i teraz wiecie co? Jeżeli ja Ja wiem, że to też to wszystko działa też niekoniecznie, bo nie musi być ktoś uzależniony od jakiegoś środka, ale też może tak właśnie rozumować, nie? Błędnie. I wtedy ja też nie mogę oskarżać o to, że ktoś mi robi krzywdę, nie? Czy że ktoś nie robi tak, jak ja chcę, czy że czegoś nie rozumie, bo oczywiście, bo jeżeli ja coś dostałem i wiem, że to działa i jest, no, przynosi owoc, nie? Co jest dobre i co złe, to też bardzo łatwo ja to wnioskowałem. Nie wiem, czy... No tak to rozumuję, wiecie, bo jak to nawet przy stworzeniu ziemi, kiedy Bóg stworzył człowieka, ziemię i tak dalej, i tak dalej, to on musiał zobaczył, że to jest dobre, nie? No ale co dla niego jest dobre właśnie? I zobaczył, że to jest dobre i <laughs> następny dzień minął i zobaczył, że to jest dobre. No moim zdaniem dobre jest to, co do czemuś służy. Co przynosi owoc, nie? I wiecie co? I dzisiaj jestem przekonany, że ból, te złe rzeczy, co nas spotkają, to jeżeli przynoszą owoc, jeżeli to przyniesie czemuś służy, to to jest dobre.
Mhm.
No. Dzisiaj jestem o tym przekonany.
No, no.
I teraz nie mam prawa żądać, żeby...
Tak,
Bo ja też jak to coś odkrywa, no to chcesz, szczególnie tych, co kochasz i tak dalej, no chcesz, żeby to wiedzieli, rozumieli, nie?
właśnie, dlatego mówię.
Żeby też to zrozumieli i żeby też się nie męczyli, wie. A ani opór, puf, blacha, nie? No to o co tu chodzi? No to przecież ja też nie mogę tego robić. Jeszcze oskarżyć kogoś, to już w ogóle to nie będzie działać, nie? No to tego jest potrzebny trening, czas.
Zapomnę tego, wyciągają z tego, rozwalają to wszystko.
Iść w tym kierunku po prostu. Jeśli, wiecie co, ja kiedyś siedziałem na przystanku, kiedy już taki byłem zrezygnowany i siebie dobijałem, że są, wiecie, no, że ja jestem cienki jak sik pająka, nie? I tak sobie takie coś tam w rozmyśleniach takie spotkałem, że Jezus mówi, że jeśli nienawidzisz swojego życia, to je zyskasz.
Tak.
A jeśli kochasz swoje życie, to je stracisz. Ja mówię, no ten teraz co gada tutaj w ogóle, nie? Jak się kocha swoje życie, to co, to ja stracę, a jak nienawidzę, to będę miał to życie? I sobie myślę, mówię, kurczę, teraz na czym to polega, nie?
No, będzie
Nie na darmo jest to, moim zdaniem, to słowo swoje, nie?
to
Bo zobaczcie, on mi mówi, że jest życiem, tak? A jeżeli ja chcę żyć po swojemu, to czyli to porównywanie, jakiś tak jak ten chomik, to jest moje życie, nie?
spodnie, garnitur,
Ja myślę, że je kocham, a szczególnie, a wtedy, kiedy ona mi da plony, takie w sensie jakieś wielkie bogactwa i to, i ja będę to kochał ubóstwo, to będzie mój Bóg, to już w ogóle, no to masz stracone na pewno, nie? To jest tam bez dwóch zdań.
Tak, nie wiem, marynarka raz na wieczór miał ubrane też.
Ale kiedy tak naprawdę pokocham jego życie,
Garnitur znowu, za małe, a może marynarka.
to nawet jeśli bym miał to wszystko, to się nie, to nie chodzi, jeśli to nie jest mój Bóg, jeżeli pokocham to jego życie i nawet jeśli mi będzie dobrze, to będę nienawidził tego oszustwa, kłamstwa, w którym żyłem, bo ja już teraz nienawidzę tego, bo to przyniosło chwast, to nie był plon.
Tak,
To nie było owocu tam w ogóle. To nie przynosiło nic, niczemu nie służyło, tylko bólowi, ale no paradoksalnie ten ból też był potrzebny, nie? No niekoniecznie, nie że wiem, tylko że wiem, że do czegoś to dochodzi, nie?
Dzisiaj jestem o tym przekonany, że po prostu coś, co jest straszne na początku, to jest później piękne, nie? Ja dzisiaj wiem, że ta droga nie jest jakaś super lekka, nie?
No.
No ale to po co mi te lekkie? No to już próbowałem tam lekko, próbowałem i zawsze było na koniec strasznie, czyli pięknie, strasznie, strasznie, pięknie. Chyba lepsze.
To fajnie.
Jo, jeśli ktoś ogląda, <laughs> jak oglądacie ten film do końca, to ja w tym momencie chcę ci podziękować, bo nie wiem, czy ja bym sam słuchał tego kiedykolwiek, no ale jesteś wytrwały. <laughs> Jak oglądasz, to jesteś wytrwały. Pozdrawiam.
Nie?